Onyx Boox Nova 3 to najnowszy czytnik tego producenta, zbliżony wymiarami do zeszytu czy notatnika. W dzisiejszym filmiku przedstawię jego unboxing. Już na pierwszy rzut oka opakowanie urządzenia wydaje się solidnie wykonane. Czytnik zapakowany jest w czarne kartonowe pudełko. Po otwarciu pudełka znajdziemy folię ochronną, która pozwoli zapobiec rysowaniu się ekranu produktu. Tuż pod nią leży Onyx Boox Nova 3, który jest dodatkowo opakowany folią. W zestawie z urządzeniem otrzymujemy również parę podstawowych akcesoriów, takich jak kabel USB typu C i rysik Wacom. W pudełku nie zabrakło również karty gwarancyjnej i instrukcji obsługi urządzenia. Onyx Boox Nova 3 waży zaledwie 265 gramów i posiada ekran o wielkości 7,8 cala. Urządzenie posiada dwa przyciski funkcyjne. Plecki czytnika wykonane są z czarnego matowego tworzywa, które może być skłonne do palcowania się. U dołu czytnika znajdziemy wejście USB typu C. Pierwsze uruchomienie Onyxa może potrwać dłuższą chwilę. Na wstępie wybieramy preferowany język oraz dostajemy do zaakceptowania garść informacji w regulaminie producenta. Dalej zostaniemy poproszeni o wybranie aktualnej daty i godziny. Przed ostatnim krokiem jest zmiana ustawień związanych z zarządzaniem energią, po czym zostanie nam tylko skalibrowanie rysika. Warto pamiętać, że wszystkie wcześniej wybrane ustawienia będziemy mogli później zmienić w razie potrzeby. Po tych paru prostych krokach Onyx Boox Nova 3 jest gotowy do działania. Pierwsze, co przykuwa uwagę po uruchomieniu czytnika, to wspaniałej jakości dotykowy ekran, który posiada najwyższą możliwą technologicznie rozdzielczość 300 dpi. Wyświetla on aż 16 poziomów szarości, a dodatkowo posiada podświetlenie z możliwością regulacji jego natężenia i temperatury barwowej. Jest to szczególnie istotna funkcja dla osób czytających wieczorami lub przy słabym oświetleniu, ponieważ ciepłe światło będzie mniej męczyć nasze oczy. Onyx Boox Nova 3 działa na Androidzie, który jest przejrzystym i intuicyjnym systemem operacyjnym. Dzięki temu możemy na tym czytniku korzystać ze sklepu Play i pobierać z niego dodatkowe aplikacje na nasz czytnik, np. Legimi. Czytając książki na tym urządzeniu będziemy mogli z łatwością dostosować tekst do naszych potrzeb dzięki bogatym ustawieniom typograficznym. Dodatkowo ten czytnik poradzi sobie nie tylko z plikami tekstowymi, ale i z plikami PDF, które obsługuje szybko i sprawnie. Istotną funkcją Novy 3 jest możliwość notowania zarówno po plikach, jak i w osobnym notatniku, a jego kompaktowe wymiary pozwolą nam go zabrać ze sobą w podróż. Czytnik posiada także dodatkowe aplikacje, takie jak słownik czy przeglądarka internetowa. Po połączeniu z Wi-Fi będziemy mogli nie tylko przeglądać blogi i serwisy informacyjne, ale także odtwarzać materiały wideo. Dodatkowo Nova 3 posiada opcję umożliwiającą dzielenie ekranu. Dzięki temu będziemy mogli korzystać z dwóch aplikacji czy plików jednocześnie. Podsumowując, Onyx Boox Nova 3 robi pozytywne pierwsze wrażenie. Czytnik świetnie sprawdzi się zarówno w podróży, jak i w pracy w domu. Należy jednak pamiętać, że urządzenie nie należy do najtańszych. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.